Już drugi sezon przy Urzędzie Gminy w Szycach organizujemy Wielkowiejski Targ, na który zapraszamy mieszkańców od maja do października co 2 tygodnie. Wydarzenie ma na celu promocję lokalnych rolników, sadowników, a także rękodzieło i wyroby w ramach idei Kupuję lokalnie. W tym sezonie prócz blisko 50 wspaniałych stoisk można będzie skorzystać z ciekawych warsztatów. Często organizacji targu towarzyszą imprezy dodatkowe, takie jak kiermasz bożonarodzeniowy, kiermasz wielkanocny, dożynki gminne czy pikniki ekologiczne promujące ekologiczne postawy wśród mieszkańców. We wrześniu współorganizowaliśmy ze Stowarzyszeniem Rozwoju Lokalnego Inicjator Święto Jury Krakowsko-Częstochowskiej Juromanię. W ramach wydarzenia nasi mieszkańcy, sąsiedzi oraz turyści mogli zwiedzić jaskinię Wierzchowską Górną, Nietoperzową, uczestniczyć w grze terenowej w Dolinie Klucz Wody czy zapoznać się z zasadami bezpiecznej wspinaczki z ratownikami Grupy Jurajskiej GOPR. Finałem święta był 15. bieg po Dolinie Będkowskiej dla dzieci i dorosłych. W 2021 roku na liście działań strategicznych zaplanowano budowę dwóch zbiorników na rzece Prądnik. Pierwszy w Prądniku Koszkiewskim, drugi na granicy Giebułtowa i Trojanowic. Dzięki zaangażowaniu i współpracy naszych mieszkańców i samorządowców oraz przedstawicieli z gmin Sułoszowa, Skała i Zielonki z Wodami Polskimi oraz Ministerstwem Infrastruktury udało się wypracować alternatywne rozwiązania retencyjne na górnym odcinku rzeki Prądnik. Od ostatnich dni gminy obchodziliśmy szereg jubileuszy. Swoje 40-lecie obchodził zespół regionalny Tomaszowianie, 50-lecie zespół Herodów z Modlnicy, 10-lecie zespół regionalny Giebułtowianie. 30. urodziny w dworze w Tomaszowicach obchodził Związek Gmin Jurajskich, stowarzyszenie zrzeszające samorządy od Częstochowy po Kraków. Jak co roku obchodziliśmy również Złote Gody, czyli 50-lecie par małżeńskich z terenu naszej gminy. W Białym Kościele już po raz 10. wystartowali biegacze w biało-czerwonych koszulkach, by pokonać symboliczny 11-kilometrowy dystans niepodległościowej jedenastki. Po wspólnym odśpiewaniu hymnu grupa 600 zawodników dorosłych i setka dzieci ruszyła w malowniczą trasę biegu. Uczestniczyliśmy również w dwóch uroczystościach niepodległościowych. W Giebułtowie, zorganizowanym przez Studio Muzyczne Stenart, koncercie pieśni patriotycznych oraz w Szycach, w wieczornicy patriotycznej zorganizowanej przez Stowarzyszenie Rozwoju Lokalnego Inicjator, na której odsłonięto pamiątkową tablicę wzorowaną na słupach z okresu zaborów. Mieszkańcy gminy Wielka Wieś zawsze potrafią się jednoczyć w ważnej sprawie. Mają wielkie serca i wspierają potrzebujących. Obserwujemy to co roku. Tym razem między innymi podczas 30. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, którego celem była zbiórka funduszy na zapewnienie najwyższych standardów diagnostyki i leczenia wzroku u dzieci. Jak co roku przy współpracy z Gminnym Ośrodkiem Kultury i Sportu zorganizowano Mistrzostwa Gminy w narciarstwie alpejskim na stoku Czorsztyn-Ski w Kluszkowcach. W zawodach wzięło udział przeszło 100 zawodników związanych z naszą gminą.
W celu zachęcenia mieszkańców do zameldowania się w naszej gminie uruchomiliśmy loterię meldunkową, w której każda osoba zameldowana i rozliczająca PIT na terenie gminy mogła wygrać rower, tablet, ekspres do kawy, robot sprzątający, smartfon, smartwatche oraz voucher do lokali gastronomicznych mieszczących się na terenie gminy. Mieszkańcy wszystkich 12 miejscowości przy koordynacji sołtysów uczestniczyli w kolejnych edycjach sprzątania gminy. Jesienią odbyła się trzecia, a wiosną tego roku czwarta edycja, w których kilkaset osób sprzątało ulice, chodniki oraz miejsca zielone. Dzięki akcji udało się zebrać kilkanaście ton śmieci. W lutym uruchomiona została nowa przyspieszona linia autobusu 310, tzw. Aglo Express, która kursuje z Będkowic i osiedla Murownia do centrum Krakowa na osiedle Podwawerskie. Autobusy na terenie gminy obsługują wszystkie przystanki, w mieście mają status przyspieszonych. W związku ze zwiększającą się liczbą ludności w naszej gminie niezbędna jest rozbudowa placówek oświatowych. W ramach rozbudowy istniejącego kompleksu szkolnego w Modlnicy powstanie nowy budynek, w którym zaprojektowano 7 sal lekcyjnych, aule oraz pomieszczenia towarzyszące pozwalające na prawidłowe funkcjonowanie szkoły, takie jak catering, stołówka, świetlica, pokój nauczycielski i szatnie. Koszt budowy to ponad 7 300 000 złotych. Przedmiotem inwestycji jest budowa hali łukowej z drewna klejonego typu Wimbledon o wymiarach 38 na 59 metrów wraz z boiskiem sportowym o sztucznej nawierzchni przy LKS Błękitni Modlnica oraz budowa boiska sportowego 64 na 103 metry o sztucznej nawierzchni przy LKS Sportowiec Modlniczka. Koszt budowy hali i boiska to niespełna 8 milionów złotych, z czego 6 milionów 300 tysięcy złotych pochodzi z programu inwestycji strategicznych. Budowa kanalizacji w gminie Wielka Wieś jest na ostatniej prostej. Obecnie gmina przystąpiła do realizacji dwóch etapów zadania w Będkowicach. Umowa obejmuje budowę sieci wzdłuż ulic Bzowskich, Długiej, Lisowskiej i Ogrodowej. Wykonawca w ramach zaplanowanego zadania wykona sieć kanalizacyjną grawitacyjno-ciśnieniową z dwoma zbiorczymi przepompowniami ścieków. Koszt zadania to niespełna 4 miliony złotych, z czego ponad 3 miliony to dotacja z programu inwestycji strategicznych. 1 września w nowym budynku wielofunkcyjnym w Wielkiej Wsi wystartował klub Malucha, w którym opieką zostało objęte 12 dzieci do 3 lat. Na adaptację pomieszczeń gmina pozyskała 344 tysiące złotych z budżetu państwa w ramach programu Maluch Plus 2021. Wykonano kompleksowy remont starej szkoły podstawowej w Białym Kościele, obecnej siedziby Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu. W 2022 Roku w zmodernizowanym obiekcie na części parteru zaczął działać klub dziecięcy, zaś pozostała część obiektu została wykorzystana i udostępniona, tak jak do tej pory, przez Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Wielkiej Wsi Gokis na zróżnicowane zajęcia pozalekcyjne, w tym świetlice dla dzieci z Ukrainy. Roboty remontowe w kwocie 550 tysięcy złotych zostały dofinansowane ze źródeł zewnętrznych. Na początku 2022 roku został uruchomiony klub dziecięcy w Białym Kościele. To punkt opieki nad 24 dziećmi od roku do 3 lat. Klub dziecięcy został utworzony w salach na parterze w wyremontowanym budynku Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w Wielkiej Wsi Gokis. Zarówno dostosowanie obiektu, jak też bieżąca działalność zostały dofinansowane z funduszy zewnętrznych, to przeszło 1,5 miliona złotych. Rozpoczęto budowę wielofunkcyjnego budynku komunalnego na potrzeby społeczności Wierzchowia. Zaplanowany do wybudowania budynek jest dwukondygnacyjny, niepodpiwniczony. Ma zostać przeznaczony na cele usług publicznych związanych z potrzebami społeczności lokalnej. Ma on pełnić rolę miejsca spotkań, konferencji, szkoleń. Dodatkowo będzie służyć jako miejsce związane z kulturą i sztuką. Koszt budowy budynku to blisko 1,5 miliona złotych. W ramach przebudowy budynku remizy w Tomaszowicach odnowiony zostanie dwustanowiskowy garaż na wozy bojowe Ochotniczej Straży Pożarnej, salka szkoleniowa, pomieszczenie biurowe oraz pomieszczenia techniczne. Dobudowana do budynku będzie również chłodnia. Przebudowa będzie kosztować 1 200 000 złotych. W ramach zadania powstaje zbiornik wyrównawczy wraz z uzbrojeniem istniejącej studni głębinowej z infrastrukturą towarzyszącą. Jest to kolejny etap rozbudowy sieci wodociągowej, która ma na celu zabezpieczenie zasobów wody dla mieszkańców Tomaszowic i Modlniczki. Zadanie zostało dofinansowane ze środków Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Koszt inwestycji wyniesie około 3 milionów złotych. W ramach zadania wykonano ogólną modernizację sali w budynku wiejskim w Szycach oraz zmodernizowano instalację centralnego ogrzewania, instalację oświetlenia podstawowego oraz teatralno-dekoracyjnego. Dokonano montażu instalacji nagłośnieniowej. W Czajowicach powstało miejsce wypoczynku i rekreacji. To wiejski teren rekreacyjny przy ulicy Dworskiej nad Stawem. Został na nowo zagospodarowany z elementami małej architektury, urządzeniami do wypoczynku, siłownią, wybudowano altanę i pomost wraz z oświetleniem terenu. Inwestycja została dofinansowana w ramach grantu Małopolska Infrastruktura Rekreacyjno-Sportowa, a całość zadania kosztowała 0,5 miliona złotych. Teren rekreacyjny w Giebułtowie przy ulicy Orlich Gniazd zyskał kolejną atrakcję. Fani jazdy rowerowej mogą korzystać z pumptracka, specjalnie przygotowanego toru łączącego jazdę rowerem i wszechstronny trening. Zadanie dofinansowano z Funduszu Sołeckiego, a łączny koszt to 135 tysięcy złotych.
Budowa ścieżki pieszo-rowerowej wzdłuż ulicy Hermana w Giebułtowie połączyła naszą gminę z gminą Zielonki, a dalej z miastem Kraków. Inwestycja jest dofinansowana ze środków Unii Europejskiej, a jej koszt to niespełna 2 miliony złotych. Co roku staramy się poprawiać bezpieczeństwo na naszych drogach. Realizujemy to zadanie poprzez współpracę z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad w Krakowie przy budowie bezpiecznych chodników przy drodze krajowej 94. Na drogach gminnych, jak na przykład w ciągu ulicy Lipowej w Modlnicy, ulicy Kasztanowej w Czajowicach, ulicy Kolberga w Tomaszowicach wykonaliśmy nowe chodniki czy nakładki asfaltowe. W ramach zadania Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad wybudowała dwie dwupasmowe jezdnie wraz z dwoma bezpiecznymi rondami turbinowymi na odcinku Węzeł Modlnica, Rondo Galicyjskie w Modlnicy. Wybudowano także zatoki autobusowe z pasami oddzielającymi od jezdni, chodniki oraz ekrany akustyczne. Wspólnie z Metropolią Krakowską, stowarzyszeniem obejmującym Kraków i otaczające go gminy, podejmujemy szereg działań ekologicznych ukierunkowanych na poprawę jakości powietrza. W ramach realizacji programu unijnego Plan Gospodarki Niskoemisyjnej wymieniliśmy już przeszło 530 starych kotłów. Kolejnych 270 jest zakontraktowanych do wymiany. Dzięki dofinansowaniu z programu Czyste Powietrze wykonano termomodernizację przeszło 150 budynków. Gmina przystąpiła również do tzw. Inicjatywy 600, której celem jest znaczące przyspieszenie wymiany starych źródeł ciepła i pełne wdrożenie uchwały antysmogowej. Wszelkie działania ekologiczne nadzorowane są przez 4 ekodoradców zatrudnionych w ramach programu LIFE i EcoTeam. Gmina realizuje również szereg programów edukacyjnych. W ramach programu Maluch Plus stworzyliśmy 44 miejsca opieki nad dziećmi w wieku do lat 3 w Modlniczce, w Wielkiej Wsi i w Białym Kościele. Dzięki programom Cyfrowa Gmina, Zdalna Szkoła, Zdalna Szkoła Plus oraz Małopolska Tarcza Antykryzysowa pozyskaliśmy środki na zakup 83 laptopów oraz 12 tabletów graficznych dla uczniów. Pozyskane dofinansowanie 30,5 miliona złotych. Od 2019 roku nasza gmina współpracuje z ukraińską gromadą Bajkowce. Samorządy współpracują ze sobą poprzez wymianę doświadczeń. Zorganizowano kilka paneli online w obszarach takich jak zarządzanie gminą, finanse i podatki w gminie oraz zarządzanie w kulturze. Zakres współpracy znacząco rozszerzył się w związku z agresją zbrojną Rosji wobec Ukrainy. Na terenie gminy zorganizowano ponad 400 miejsc noclegowych dla ukraińskich matek z dziećmi w hotelach. Stworzono punkt informacyjny dla uchodźców oraz mieszkańców ich przyjmujących. Organizowano liczne zbiórki darów dla potrzebujących, utworzono magazyny w remizach strażackich z darami pierwszej potrzeby, utworzono nowe stanowiska do obsługi nadania PESEL, udostępniono miejsca dla dzieci w przedszkolach i szkołach, organizowano również wyjazdy na granicę z darami pierwszej potrzeby, przekazano również samochód strażacki dla zaprzyjaźnionej gromady.
11 kwietnia 2022 roku odbyło się pierwsze posiedzenie Gminnej Rady Seniorów. Rada ma charakter konsultacyjny, doradczy i inicjatywny oraz ma służyć wszystkim seniorom poprzez reprezentowanie ich interesów oraz tworzenie warunków do pobudzania aktywności osób starszych w społeczności gminnej. Pierwszą przewodniczącą Rady została Stanisława Szumiec z Giebułtowa. W tym roku zainaugurowała nową, trzecią już kadencję Młodzieżowa Rada Gminy, której celem jest reprezentowanie interesów dzieci i młodzieży w społeczności lokalnej. Przewodniczącym Rady został Mateusz Jarzyło ze Szkoły Podstawowej w Bęble.
W listopadzie 2021 roku w dworze w Modlnicy zawarto porozumienie z rektorem Uniwersytetu Jagiellońskiego o nawiązaniu współpracy gminy z uniwersytetem. Na mocy porozumienia strony zobowiązały się do wspólnych działań przeznaczonych dla lokalnej społeczności oraz turystów, np. zajęcia edukacyjne, artystyczne, zwiedzanie dworu, wernisaże, koncerty kameralne, plenery malarskie czy kino plenerowe.
Nawiązaliśmy również współpracę z Polish American Judo Academy, w ramach którego promowane są sporty walki wśród naszych dzieci i młodzieży oraz wśród osób dorosłych. Również w ramach współpracy dorośli nauczą się podstawowych zasad samoobrony. Nasza gmina wygrała 17. edycję najbardziej prestiżowego rankingu samorządów Rzeczpospolitej w kategorii gminy wiejskie. Celem rankingu jest wskazanie najlepiej zarządzanych miast i gmin w Polsce. Kapituła analizuje dane w obszarach trwałości ekonomicznej, trwałości środowiskowej, trwałości społecznej oraz w zakresie jakości zarządzania. Przewodniczący kapituły rankingu profesor Jerzy Buzek, wręczając wyróżnienie, powiedział: w tym roku szczególnie mocno doceniono gminy, w których dobrze się żyje mieszkańcom. Nasza gmina zajęła drugie miejsce w kraju wśród gmin wiejskich w ogólnopolskim rankingu gmin i powiatów prowadzonym przez Związek Powiatów Polskich. Kapituła ocenia samorządy według kryteriów takich jak działania proinwestycyjne i prorozwojowe, rozwiązania poprawiające jakość obsługi mieszkańca, rozwój społeczeństwa informacyjnego i obywatelskiego. Dodatkowo wyróżniono naszą gminę tytułem Supergmina.
Nasza gmina drugi rok z rzędu znalazła się w czołówce rankingu gmin Małopolski przygotowanego przez Małopolski Instytut Samorządu Terytorialnego i Administracji. Tym razem nasza gmina znalazła się na trzecim miejscu konkursu, którego ideą jest wyłonienie i promowanie gmin wyróżniających się pod względem rozwoju społeczno-gospodarczego w Małopolsce.
Na uroczystej gali w Małopolskim Ogrodzie Sztuki nagrodzono laureatów konkursu Eco Hero Małopolski 2021, w którym kapituła oceniała działania na rzecz poprawy środowiska. Nasza gmina zajęła trzecie miejsce w kategorii gmin wiejskich. Gmina Wielka Wieś posiada również certyfikat samorządowy Lider Edukacji. Tytuł ten jest nadawany jednostkom samorządu terytorialnego, które posiadają szczególne osiągnięcia w dziedzinie rozwoju edukacji i systemu oświaty.